Zapisy były fenomenalne, zapisało się około czterdziestu graczy, mieliśmy dużą listę rezerwową, mogliśmy was zmieścić trzydziestu czterech. Przyjechało i stawiło sobie czoła trzydziestu trzech graczy, także rekordowa frekwencja, z roku na rok coraz więcej.
No i co, moi drodzy? Ogromne podziękowania dla Playmat, dla naszego sponsora, bo nawet Mistrzostwa Warszawy Playmaty sponsorują w tym roku. I co? Mieliśmy, tak jest. Mieliśmy trzy rzeczy, które chcemy nagrodzić. Pierwszy to spontaniczny turniej malarski, za który nagrodę wręczy Rosiu i przekazuję mikrofon.
E, tak, jakby zgłosiły się dwie prace, było top trzy, więc jakby rozdysponowaliśmy te nagrody dalej. E, miejsce drugie. Gratuluję. E, to jest twoje ten. Zdjęcia malarki nawet zrobiłem, więc będą.
Ale
A jaki model?
Eee, to pokażę tam. Fajkowy ci wyciągaj modela. E, model fajkowy jest taki tak zwany mix, no.
Mix! O, super.
Z nożem w ręce i z butelką.
Czyli mix wygrywa nawet jak nie wygrywa.
No i pierwsze miejsce
Pierwsze miejsce?
Piotrek Lechański.
Fair play. Mamy też nagrodę dla Samwise'a Gamgee w turnieju. I tutaj o jeden punkt szli łeb w łeb, ale wygrał jedyny niepowtarzalny Mi!
Jesteś najlepszy!
Jezu!
I sosy!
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 Je, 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 je. Przyjmuję. Trzecie.
Mikołaj Demony Dębicki!
Pięknie.
Powiedziałbym, it's coming home!
It's coming home, it's coming home, bardzo ładnie.
Moja nagroda fajniejsza.
I ja rozliczam
No i wreszcie zostaję w Warszawie po tylu latach, nie?
Mam pola.
Koszulki nie ma, bu!
Nie mogę, weź sos ode mnie.
No co, zapraszamy teraz na najbliższy turniej klasy Master w Poznaniu. Widzimy się i mam nadzieję, że będziemy tworzyć dużo kontentu.
Jest!